Nie wiem, czy pamiętacie, ale mówiłem ostatnio, czy nie ostatnio, ale mówiłem, że czekam na szperę i w ogóle o tym nie wspominałem przez dłuższy czas, bo powstały właśnie te inne plany remontażu klatki, lakierowania wnętrza, no i ogólnie odbudowy całej karoserii, żeby już to zrobić porządnie na długi czas. Więc mam wesołą wiadomość. 19 Tutaj mam stronę śledzenia szpery, którą zamówiłem dawno temu i zamówiłem taką przesyłkę ekspresową. Chcę pokazać tutaj, jak szybko wszystko zostało przetworzone. Czasami na przykład z Żoliborza na Mokotów paczka idzie tydzień przez pocztę. Wiadomo jakiej nazwy, a tutaj jest wręcz przeciwnie. 19 została odebrana paczka i 19, kiedy została odebrana, od 10 wyruszyła w podróż. W Tokio była o 16:40 i w tego samego dnia była już w East China Area. Następnego dnia trafiła do Niemiec i następnego dnia wyruszyła z Niemiec i w nocy trafiła już do Polski. Czyli właściwie tutaj jest raz, dwa, trzy, 4 dni. Tak szybko została przewieziona, a pokażę na mapie te miejscowości. To mi się udało ustawić ten pierwszy dzień, czyli z Fukuoka, nie wiem, czy tak się mówi, do Tokio. To nie mam pokazanych kilometrów, może samochód pokazuje. 1000 kilometrów, tutaj widać. I potem stąd tego samego dnia do Chin. To jest 4 godziny samolotem, żeby zmierzyć odległość. To jest 3000 kilometrów. Tak jak tu widać prawie. I potem następnego dnia z Chin do Niemiec. Gdzieś tutaj. Tak po prostu postawiłem tą kropkę. I to wyszło prawie 8800 kilometrów. Czyli bardzo dużo. To w 2 dni. I następnego dnia już paczka była w Polsce.
No tak to wszystko wygląda. To są takie fajne te mocowania do kobyłek rajdowych. To zaraz będę czyścił. Też będę czyścił, to trochę krzywo.
Dobra, a zrobić ci kałużę? Ty, poczekaj.
Potem jest tutaj tak. Tu zacząłem czyścić wewnątrz. Tu była rdza, tu też. Tutaj. Ale nie było tragedii, nie ma tutaj dziur żadnych w podłodze. Nigdzie praktycznie nie ma dziur, poza tutaj jedyną pod szybą. Tutaj to rozgrzebałem. Wziąłem część do szlifierki, to wytnę i już spawam totalnie nowy element. Tak, tutaj. No, a wewnątrz to wygląda tak. Jak tu widać, bardzo fajnie to wygląda. Ogólnie to 2 tygodnie padało, nie mogłem z tym nic zrobić. Potem będzie to wyczyszczone i potem będzie specjalnym podkładem antykorozyjnym pomalowanym. No i potem oczywiście podkładem akrylowym i lakierem. No to jeszcze długa droga. Tutaj są takie mocowania do kielichów. Ma tu wzmacnia konstrukcję. Teraz tak. Tutaj już przygotowałem, znaczy wyciąłem dziurę. Wyciąłem wszystko, co z zewnątrz było zardzewiałe. Czyli to tutaj blacha zewnętrzna. Z pod szybą i tu były takie ogromne ogniska rdzy. Ja to wyciąłem. To zaraz zabezpieczę fertanem, żeby skonwertował tą rdzę. I potem to pomaluję lakierem już szczelnie tutaj od dołu. A mój element, który dorobiłem, jest tutaj. Zajęło mi to trochę czasu, bo prawie 2 godziny do robienia tego elementu. To jest zrobione ze starego błotnika, który był pogięty. No i według mnie wygląda to bardzo dobrze. Bo jak teraz to tak postaram się przyspawać, jak to wygląda. Jest bardzo dobrze dopasowane. Tu będą spawać wszystko naokoło. Tutaj jest w miarę prosta płaszczyzna, bo tu będzie szła szyba. A nierówności postaram się załatać cyną.
No i teraz jest plan taki, no bo już dzień się kończy. Tutaj to pomaluję. O, tu jeszcze widać to ognisko. To już mniejsze tam było większe. To wytnę jeszcze. Zobaczcie, co jest w środku. I tutaj drugie też wytnę. Tam jeszcze jakoś zabezpieczyć po prostu. No i teraz to wytnę, pomaluję. Pokażę, jak to wygląda. O, tutaj, nie wiem, czy pokazywałem. Tutaj po czyszczeniu to była taka rdza. To nie było oczywiście dziury, była rdza. Ja to pomalowałem tym fertanem. Teraz tu jak się zedrze to. Ale jak to będę potem czyścił, to się wodą czyści albo szczotką znowu. Potem to będę wszystko czyścił papierem ściernym, żeby było bardzo gładkie. To będę malował, to tu będzie czysta blacha, a nie taka rdza. I można sobie myśleć, że o, to jest super, nic tam nie ma. Że to jest, nie ma się co martwić. Ja zaraz pokażę, jak to wygląda. No i niby nie ma rdzy. Tutaj jest porówno. Syf. W ogóle to wytnę więcej. Jeszcze kawałek wytnę. Pozbyję się tutaj tego spod tej blachy i to zapaplam. Zapaplam. Pomaluję fertanem. Młoda to nie robota.
I z drugiej strony zrobię tak samo. Jak tu widać, taką dziurkę. Teraz już pomalowałem fertanem. I to jest taka reakcja zachodzi, że rdza się utlenia i tworzy taki czarny pył. To wyschnie i to umyję, to tu będzie taka ładna blacha. I tak samo tam. Ale to już następnym razem. Więc teraz to wygląda tak. Powycinałem te miejsca z korozją. I zrobiłem takie blaszki. Te blaszki są z oryginalnej blachy z błotnika. Tak samo jak i ta. Ups. No i z tego, co czytałem i dogadałem się, to powinno być właśnie jak najbardziej dopasowane do oryginalnego kształtu. Czyli nie trzeba tu było robić żadnej szpachli ani takich rzeczy, bo potem to rdzewieje. To wygląda tak. To wszystko wypełnię tutaj spawem. Postaram się oczywiście. No i tam jest trzecie miejsce i tu jest ta trzecia blaszka. I teraz już jest zaszykowane. W miarę jest oczyszczone, że można było to przyłapać do spawania. Przyniosę spawarkę. Staram się to przyspawać. A potem pospawam w kółko, czyli cały kształt.
Mają się pojawić po południu, czyli od drugiej.
Poruszysz.
Słuchacie mnie? Nie, bo to Teraz będzie startował z kamerą się, patrz na to.
Nie, teraz latamy.
Szykuj się do tego sklepu.